Słyszałem, że chciałbyś nasmarować switche w swojej klawiaturze mechanicznej, ale nie wiesz, od czego zacząć. W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, co i jak. Będziesz do tego potrzebował narzędzia do wyjmowania keycapów, narzędzia do wyjmowania switchy, może być razem lub osobno, tak jak tutaj. Będziesz potrzebował również narzędzia do rozbierania switchy z dwoma lub czterema nóżkami, w zależności od switchy. Będziesz potrzebował smar, najlepiej jeżeli będzie to Krytox, ale można użyć też innych smarów, oraz pędzelek do smarowania tych switchy. Przygotuj też sobie jakąś ściereczkę lub podkładkę, tak żeby nie ubrudzić reszty smarem. Najpierw zaczynamy od wyjęcia wszystkich keycapów z klawiatury. Pamiętaj, że musisz w klawiaturze mieć hot swap, inaczej nie będziesz mógł wyjąć switchy, jedyną opcją jest wylutowanie ich. Po wyjęciu keycapów użyj narzędzia do wyjmowania switchy, delikatnie podważając nóżki z obu stron switcha i wyjmując switch z klawiatury. Większość ze switchy mechanicznych posiada jeden z dwóch rodzajów obudowy. Jeden posiada jeden dłuższy zatrzask z boku oraz drugi posiada dwa mniejsze na rogach. Dla switchy z jednym długim zatrzaskiem musisz użyć strony openera, która odpowiada tymże zatrzaskom. Żeby otworzyć taki switch, musisz włożyć dwie metalowe wkładki pomiędzy dwa zatrzaski a obudowę oraz mocno nacisnąć switch. Chodzi o to, żeby podważyć te zatrzaski i dzięki temu otworzyć obudowę od switcha. Jeżeli chodzi o switche z zatrzaskami na rogach, chcesz ułożyć cztery metalowe bolce odpowiadające tym zaciskom oraz nacisnąć na górę od switcha. Wtedy łatwo się otworzy i będziesz mógł go rozebrać. Teraz przejdziemy do smarowania switchy. Najlepiej, jeżeli przełożysz swój smar do małego pojemniczka lub jeżeli już twój smar jest w takim pojemniczku. Na pędzel musisz nabrać niewielką ilość smaru i delikatnie przesmarować każdą z wymienionych na filmie części. W smarowaniu chodzi o to, żeby pokryć cieniutką warstwą smaru każdą powierzchnię, która jest w ruchu podczas klikania danego switcha. Jeżeli dasz za dużo smaru, nie dość, że nie będzie on pomagał, to wręcz będzie stawiał dodatkowy opór przy klikaniu switcha. Dodatkowo smarując wnętrze switcha, postaraj się, żeby nie pozaginać blaszek, ponieważ po złożeniu twój switch może wtedy już nie działać. Poza częściami obudowy możesz też nasmarować sprężynki albo po prostu wrzucić wszystkie je do woreczka strunowego z jakąś małą ilością smaru. Ja osobiście nigdy sprężynki nie smaruję, ale niektórzy to robią.
Po nasmarowaniu musisz złożyć switch w taki sposób, by plastikowe wypustki były po stronie metalowych blaszek. Odpowiednio dopasuj też górną część obudowy. Przy zaciskaniu switcha upewnij się, że każdy z czterech lub dwóch zacisków został poprawnie zaciśnięty. Jeżeli tak, twój switch jest gotowy do włożenia go w klawiaturę. Pozdrawiam.